Konkurs z okazji sześćdziesięciu czterech wyświetleń. Dobra, tak jak mówiłem przed intrem, konkurs z okazji sześćdziesięciu, sześćdziesięciu czterech wyświetleń po raz pierwszy na moim kanale. Bardzo, bardzo i jeszcze raz bardzo dziękuję wam za to, ponieważ gdy już wgrywałem dla was odcinek z G T A pięć, już part trzeci, to zobaczyłem wiadomość i sześćdziesiąt cztery wyświetleń, to dostanę jeszcze większą wypłatę. Teraz już zarabiam dwadzieścia złotych. Dzięki wam. I tak, słuchajcie, bo sprawdzałem właśnie, po Wiedźminie zdobyło się pod Wiedźminem, y, Dzikim Gonie, y, części trzeciej znalazło się sześćdziesiąt cztery wyświetleń. Jeśli se-, wam się podoba ta seria, specjalnie dla was zrobię ją całą. I jeszcze raz bardzo wam dziękuję za sześćdziesiąt cztery wyświetleń pod filmem Wiedźmina trzeciego Dzikiego Gona. A więc tak, może powiem, na czym polega konkurs. Konkurs dokładną premierę będzie miał dwudziestego siódmego maja, właśnie w, tego, w ten dzień. Teraz y, y, będzie konkurs organizowany. Y, oczywiście mówię, że do konkursu będzie mógł wziąć udział ten, kto da subskrypcję. Wtedy będzie mógł wziąć udział w konkursie zbiórkowym sześćdziesięciu czterech subskrypcji pod filmem. A więc tak, może y, przejdźmy do rzeczy. Konkurs będzie polegał y, na tym, że y, każdy z was, y, to znaczy z tego, y, do mnie przyjdą koledzy i będziemy głosować, jakie intro jest najlepsze. A, może powiem to normalnie najpierw. Y, konkurs będzie polegał na tym, że musicie mi wymyślić własne intro, ponieważ dużo y, innym kolegom się nie podobało intro moje, sto cytryn. A więc wymyślcie dla mnie jakieś fajne, zajebiste. Jedno z nich wybiorę intro do mojego kanału. Tak będzie zaszczyt. I to do wygrania będzie multipack słodyczy Wiedźmin trzy Dziki Gon i G T A pięć na wersji P C. Oryginałka. A więc tak, mm, to tyle. Myślę, że odcinek wam się spodobał, to znaczy spodobał taka krótka informacja, w której powiem o konkursie. I jeszcze raz wam bardzo dziękuję za te sześćdziesiąt cztery wyświetleń pod filmem Wiedźmina Dzikiego Gona. A więc do następnego odcineczka, który będzie już jutro lub pojutrze. Siemaneczko i cześć!